Witam was bardzo serdecznie w dość nietypowym odcinku, a w, a w zasadzie w takim informacyjnym odcinku, bo dawno takiego odcinka nie było, ale postanowiłem sobie, że, że nagram sobie taki odcinek i właśnie go nagrywam. Co chciałem powiedzieć na sam początek w tym filmie? No, że przez ten tydzień, jak i przez następny tydzień nie będzie filmów na moim kanale, ponieważ jestem chory i muszę, i muszę wyzdrowieć. A jak już wyzdrowieję, to może się pojawi jakiś film, ale jeszcze nie, ale jeszcze nie wiadomo. Ehm, co jeszcze? I, I pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Co. I to chyba na tyle. Jeżeli sobie coś przypomnę, no, no, to zaraz wam powiem. To powiedziałem, to powiedziałem. A, że, że niedługo będzie no, będzie nowa seria na moim kanale, gdzie będę tak jakby nagrywał moje bramki, ale to jak, ale to jak wyzdrowieję. Czyli za dwa lub trzy tygodnie jeszcze będą. Będzie, także ja sobie na razie daję spokój z nagrywkami. I co? Trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale i i i i i i i, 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 i życzcie mi tam z pełnego powrotu do zdrowia. Oczywiście w komentarzach. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale. Na razie.